Witam Państwa. Po spotkaniu w Ministerstwie Zdrowia, osobą, z którą spotkaliśmy się i na zaproszenie której przybyliśmy do Ministerstwa Zdrowia, była sama pani minister zdrowia Jolanta Sobierańska-Grenda. Jest to osoba, która zna doskonale środowisko, pracowała w tym środowisku, zna oczywiście system ochrony zdrowia i myślę, że trafnie też potrafiła ocenić problemy, z jakimi borykamy się jako grupa zawodowa pielęgniarek i położnych. Chcę podkreślić, że złożyliśmy takie postulaty, te, które forsuje środowisko zawodowe pielęgniarek i położnych, czyli państwo. Staraliśmy się przedstawić i dopytać o szczegóły prac nad nowelizacją ustawy o zawodach pielęgniarki i położnej. Zwróciliśmy również uwagę i zapytaliśmy, czy będzie szansa, aby kontynuować pracę w zakresie określenia dziedzin zaawansowanej praktyki pielęgniarskiej. I tutaj pani minister zgodziła się i prace idą w dalszym ciągu. Dopytaliśmy, czy istnieje szansa powrócenia do Departamentu Pielęgniarek i Położnych. Nie padła ani jednoznaczna odpowiedź odmowna, ani potwierdzająca. Rozumiemy, ponieważ pani minister piastuje stanowisko krótko, w związku z czym też musi zweryfikować i rozeznać się, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o kadry Ministerstwa Zdrowia. Rozmawialiśmy też o rozważeniu i powrotu do prac, które rozpoczęliśmy jeszcze za czasów pani minister Leszczyny, a dotyczących urlopu na poratowanie zdrowia. To, na co czeka również środowisko zawodowe pielęgniarek i położnych. Zwróciliśmy również uwagę na ustawę dotyczącą płacy minimalnej, zmianach, jakie oczekuje również środowisko zawodowe, to, które jest również forsowane przez Ogólnopolski Związek Zawodowy Pielęgniarek i Położnych. Mamy nadzieję, że jest to pierwsze i nie ostatnie spotkanie. Jako przedstawiciele największej grupy wśród zawodów medycznych będziemy częstszymi gośćmi na ulicy Miodowej 15. Dzisiejsze spotkanie raczej było takie zapoznawcze, żebyśmy też zweryfikowali własne oczekiwania, możliwość współpracy, zasady tej współpracy. Tak jak powiedziałam, to było pierwsze spotkanie, w którym mieliśmy okazję zapoznać się z panią minister. Dziękuję serdecznie.